Nie każda teoria spiskowa to tylko szaleństwo. Niektóre okazały się prawdą. Oto 5 z nich, które naprawdę się wydarzyły. 5. Projekt MK-Ultra. Kontrola umysłu przez CIA. To tajny program CIA prowadzony w latach 50. i 60. XX wieku, którego celem było opracowanie technik kontroli umysłu. Agencja eksperymentowała m.in. z LSD, hipnozą i metodami psychologicznymi, często na nieświadomych uczestnikach. Program ujawniono w latach 70., co wywołało ogromny skandal i doprowadziło do przesłuchań w Kongresie USA. Brzmi przerażająco, prawda? 4. Operacja Northwoods. USA planowały ataki pod fałszywą flagą. USA miały plan, by zaatakować same siebie? Brzmi absurdalnie, ale dokumenty z lat 60. pokazują, że wojsko proponowało ataki na amerykańskich obywateli, by obwinić Kubę i usprawiedliwić wojnę. Na szczęście prezydent Kennedy ten plan odrzucił, ale fakt, że w ogóle go rozważano, mówi wiele. 3. Afera Watergate. Podsłuch w Białym Domu. Afera Watergate to jeden z największych skandali politycznych w historii USA. W 1972 roku ujawniono, że ludzie związani z kampanią prezydenta Richarda Nixona założyli podsłuchy w siedzibie Partii Demokratycznej w kompleksie Watergate. Śledztwo wykazało, że administracja Nixona próbowała ukryć swoją rolę. W wyniku skandalu Nixon, jako pierwszy prezydent w historii USA, ustąpił z urzędu w 1974 roku. 2. Eksperyment Tuskegee. Celowe zarażanie kiłą. Przez 40 lat amerykańska służba zdrowia prowadziła badania na czarnoskórych mężczyznach zarażonych kiłą, nie informując ich o chorobie i nie lecząc jej. Wszystko dla naukowych obserwacji. Szokująca prawda wyszła na jaw dopiero w 1972 roku. 1. NSA i masowa inwigilacja. Snowden miał rację. Jeszcze przed 2013 rokiem mówiło się, że rząd USA szpieguje wszystkich, ale nikt nie miał dowodów. Aż przyszedł Edward Snowden i ujawnił skalę inwigilacji, podsłuchy, śledzenie internetu, kamery. I nagle teoria spiskowa stała się jednym z największych skandali XXI wieku. Nie każda teoria spiskowa to tylko fantazja. Historia pokazuje, że czasem prawda bywa dziwniejsza od fikcji. Znasz inne przypadki, które okazały się prawdziwe? Daj znać w komentarzu i nie zapomnij zostawić suba. A jeśli chciałbyś osobny film o którymś z tych krótkich historii, napisz w komentarzu. Do usłyszenia!